Aktualizacja platformy I B M Business Automation Workflow pomiędzy dużymi wersjami, przykładowo między wersją dziewiętnastą a dwudziestą, może nieść za sobą pewne ryzyko. O ile samo podniesienie wersji platformy nie jest skomplikowane, to może mieć destrukcyjny wpływ na aplikacje, które zos-, które zostały na niej przygotowane. Może się okazać, że niektóre z aplikacji korzystają z funkcji, które w nowej wersji BAW-a zostały wycofane i przestaną działać. Dlatego też w Clarite proces aktualizacji realizujemy za pomocą oddzielnego, specjalnie na te potrzeby zbudowanego środowiska. Jest ono konieczne zwłaszcza przy aktualizacji platform I B M Business Automation Workflow, na których zbudowano wiele kluczowych dla biznesu procesów. Ktoś by się mógł zapytać, dlaczego budować dodatkowe środowisko, skoro mamy środowisko testowe i deweloperskie. No jest to niezbędne, ponieważ dostosowanie aplikacji zbudowanych na platformie B A W do nowej wersji może chwilę potrwać. W przypadku wykorzystania do testów wspomnianych środowisk wyłączyłoby je z normalnego użytkowania. Konsekwencją tego byłoby zatrzymanie wszelkich prac związanych z rozwojem aplikacji B A W-owych i to nawet na czas do kilku miesięcy, co w obecnie szybko zmieniającym się otoczeniu biznesowo-prawnym jest niedopuszczalne. Warto zauważyć, że budowa nowego środowiska wiąże się z koniecznością wygospodarowania dodatkowych licencji. Na szczęście na potrzeby takich prac I B M udziela czasowych licencji ewaluacyjnych. Czas ich ważności to trzydzieści dni, jednakże na prośbę klienta mogą być one przedłużone.